Cześć, witajcie, z tej strony Trebizondczyka, to jest chyba już piąty odcinek z naszej serii z wojny stuletniej w A O E dwa. I cóż, mamy tutaj armię zwartą i, got i gotową, patrzcie, to nawet nie jest cała zaznaczona armia. Nie jest cała zaznaczona, bo nawet nie da się jej całej zaznaczyć, patrzcie. Haha. Myślę, że chyba już nadeszła pora na pierwszy atak. O tak. Czas powoli robić porządek z naszymi, naszymi fatalami. Dobra, kilku jeszcze mnichów by się w sumie przydało. Dobra, niestety problem jest taki, że mają pełno, pełno long, longbowmenów, nie? Ich armia może być nawet nieco silniejsza od naszej, to jest drobny problem. A to jest longbowman. Dobra, już chyba mamy pierwsze starcie. Czy ja serio tam wysłałem villagerów, co? Dobra, przetestujmy ich. Dobra, postarajmy się zabić chociaż dużą część ich jednostek, no nie? Dobra, musimy koniecznie zrobić z nimi porządek. Patrzcie, jak tutaj na przykład bełtami. Czy te bełty penetrują? Moment, ja muszę to sprawdzić. Że jakby te bełty penetrowały. Patrzcie, te bełty penetrują normalnie. Te bełty penetrują, dosłownie. Dobra, mamy tu tarany, patrzcie. Mamy dwa tarany. Nawet więcej. Teraz polecą dobrze. Tu na przykład trebusz, oczywiście spakowany widzę. Dobra, zamek do nas strzela. Ej, czy to będzie koniec? Czy to seria jest już koniec serii? Dobra, wygląda na to, że może to już być koniec serii. Patrzcie, już tu ich atakujemy. Dobra, Onager tutaj jest jeszcze, widzę, nic nie robi. Chociaż ten zamek...
Jednak dosyć silnym jest. A patrzcie, te, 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 te nie cebusze, tylko te, tylko te tarany jednak w niego napieprzają. Ten zamek nie jest w ogóle ulepszany. Postarajmy się chociaż im zamek zniszczyć, bo patrzcie, jak szybko tracimy niestety tych... Converted? A. Ci mnisi. A, petarda. Jak, jak converted? Przecież wybrałem trebusz. Aha. Dobra, pakujemy. Oj! Zniszczyli nam tarany. Ej, niedobrze. Ej, moment. Patrzcie. Zniszczyliśmy im zamek. On chce abdykować, co? Aha. Okej. To było szybkie. Wygraliśmy wojnę stuletnią zdecydowanie za szybko. Game over. Tak szybko, że aż nawet żadnych osiągnięć nie dostaliśmy. Ups. Dobra. Więc się udało. Więc się udało. Wygraliśmy, moi kochani. Wygraliśmy. Pokonaliśmy oczywiście Anglików, którzy się przez chwilę bronili i przez chwilę myślałem, czy ja by nie przegram, nie przegram tej bitwy, ale jakoś się udało. No cóż. Pokonałem na pewno więcej, zniszczyłem im trochę budynków i jednak miałem większą armię od przeciwnika. No nie było żadnej kon-, żadnych konwersji nawet. Bez wątpienia... Ej, co? W ogóle nie zbierali kamienia, patrzcie. No cóż, oczywiście jak zwykle przegrałem, jeśli chodzi o, e, o ulepszanie do Castle Age'a, niestety, trudno się mówi. A patrzcie, ile ja miałem technologii. Prawie wszystkie odkryłem, osiemdziesiąt sześć procent, a przeciwnik co? Tylko piętnaście? Society, no dwa zamki miałem, ba. Villager sześćdziesiąt. A nawet relikty tutaj w ogóle, co? Oczywiście przetrwaliśmy, ta. Timeline, dobra. To jest, widzę, pokazane, jak silni byliśmy. W ogóle, czy ja w ogóle w pewnym momencie byłem od nich słabszy?
No nie, no nie byłem, patrzcie. Nie byłem od nich słabszy. No i cóż. Już się skończyła <laughs> ta seria. Wo-, szybka wojna stuletnia, patrzcie. No i co to? Niedługo kupuję w ogóle dodatki, to już, bo grałem w ogóle bez dodatków, więc myślę, że to już koniec A O E dwa. Mam nadzieję, że wam się spodobała ta krótka wojna stuletnia. Do zobaczenia.